W tym wideo chciałbym przeanalizować, jakie zadania pojawiają się na maturach z rachunku prawdopodobieństwa. No w tej sekcji zadań otwartych tak naprawdę. Na nich skupiłem się tutaj i w kolejnych filmikach. Każdy, kto będzie pisał maturę z matematyki, na pewno wie, czym jest rachunek prawdopodobieństwa, na pewno ma jakieś skojarzenia z tym działem. Być może kojarzy się to z rzutem monetami albo rzut kostką do gry, ewentualnie jakieś losowanie kul z różnych pudełek. Te kule były różnych kolorów, tam były czarne, białe na przykład. Różne warianty tego zadania były. Na pewno takie skojarzenia każdy z nas posiada. Aczkolwiek na maturze sytuacja jest trochę odmienna. Te zadania z rachunku prawdopodobieństwa nie dotyczą właśnie takich doświadczeń losowych. Tutaj mamy do czynienia w głównej mierze z losowaniem liczb z jakichś abstrakcyjnych zbiorów. O co tak dokładnie tutaj chodzi, to zobaczymy na tym wideo. Mam tutaj otwarte arkusze maturalne. To są akurat tylko majowe matury z lat 2015-2019, te egzaminy, które odbywają się w tak zwanej nowej formule. Przeanalizujemy zadania otwarte z rachunku prawdopodobieństwa, które się na nich pojawiły i zobaczymy, że zaczyna wyłaniać się pewien schemat. Zacznijmy od tego, które mamy tutaj otwarte. Jest to matura z 2015 roku i to zadanie jest dość nietypowe. Jest zupełnie inne niż większość innych zadań maturalnych z rachunku prawdopodobieństwa. Dlatego nie będę tutaj nad nim długo dywagował, opowiem pokrótce o co tutaj chodzi i szybko przejdziemy do kolejnych arkuszy. Mamy tutaj 115 osób, które wypełniają pewną ankietę i w tej ankiecie muszą odpowiedzieć na pytanie, jakiego rodzaju bilety kupowali w pobliskim kiosku. To były bilety na tramwaj, ulgowe albo normalne. I pytamy się o prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia, że losowo wybrany ankietowany nie kupił żadnego biletu. No takie nietypowe zadanie. Zazwyczaj zadania na maturze z rachunku prawdopodobieństwa są trochę inne. I tutaj maj 2016 rok. To jest typowe zadanie z rachunku prawdopodobieństwa, aczkolwiek dość trudne. Moim zdaniem jedno z trudniejszych z tych matur podstawowych. Tutaj mamy losowanie ze zbioru liczb naturalnych dwucyfrowych. Losujemy dwa razy po jednej liczbie bez zwracania, czyli te wylosowane liczby nie mogą się powtarzać. I tutaj już się pojawia jakiś abstrakcyjny zbiór, w tym przypadku są to liczby naturalne dwucyfrowe i tutaj mogę polecić każdemu, żeby nauczył się, jak wylicza się ilość takich liczb, liczbę takich liczb tak naprawdę. Ich jest 90, mówię o tym w jednym z kolejnych filmików. Dlaczego warto się tego nauczyć? Ponieważ ten zbiór złożony z liczb naturalnych dwucyfrowych bardzo często pojawia się na maturach w zadaniach z rachunku prawdopodobieństwa. No i okej, dobra, losujemy tutaj te dwie liczby z tego zbioru. No i interesuje nas prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia, że suma tych liczb jest równa 30. Ok, mamy tutaj takie jedno zadanie. No zobaczmy, co pojawiło się w maju 2017 roku. I tutaj mamy losowanie ze zbioru liczb naturalnych dwucyfrowych. Znowu ten sam zbiór, z tym, że tutaj losujemy już tylko jedną liczbę. Zadanie jest łatwiejsze. No widać to też po punktacji, tu jest tylko za 2 punkty, poprzednie było aż za 4, bo było bardziej złożone. I tutaj interesuje nas prawdopodobieństwo, że wylosowana liczba dzieli się przez 3 i jest mniejsza od 4. Rozwiązuję to zadanie w którymś z kolejnych filmików. No nie będę tutaj, w tym wideo nie mam zamiaru omawiać rozwiązań, tylko chcę zaznaczyć pewne punkty wspólne tych zadań maturalnych z rachunku prawdopodobieństwa. A co było w 2018 roku? Tutaj mamy z kolei dwa zbiory, A i B. One są zupełnie inne, niepowiązane ze sobą. I doświadczenie losowe polega na tym, że losujemy jedną liczbę ze zbioru A i jedną liczbę ze zbioru B. I pytamy się, jakie jest prawdopodobieństwo, że suma wylosowanych w ten sposób liczb będzie podzielna przez 3. Więc tu widać, że rzeczywiście losujemy ze zbiorów dość abstrakcyjnych, tak? No i zobaczmy, jakie było zadanie w maju 2019 roku, dokładnie niemalże rok temu. Ze zbioru liczb 1, 2, 3, 4, 5 losujemy dwa razy po jednej liczbie ze zwracaniem. Znowu jest pewien abstrakcyjny zbiór, nie licząc zbyt wielu elementów, bierzemy z niego dwie liczby, one mogą się powtarzać. I chcemy policzyć prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A polegającego na wylosowaniu liczb, których iloczyn jest nieparzysty. No, też nie jest to jakieś odmienne od tego, co było poprzednio. Są zbliżone te zadania z maja 2019, 18, 17, 16. One są bardzo podobne. Bardzo często zadania z tych arkuszy czerwcowych i sierpniowych z tych lat 2015, 2019 też są w tym samym duchu ułożone. Tak jak może wspomniałem, a może nie na początku, już teraz nie pamiętam, czy o tym mówiłem, takie zadania jak rzut kostką czy rzut monetami pojawiał się na maturze w sumie tylko dwukrotnie w ciągu ostatnich 5 lat. Raz było to zadanie, gdzie rzucaliśmy 3 razy jedną kostką, albo raz rzucaliśmy trzema kostkami jednocześnie. Coś takiego. Chodziło o to, żeby suma wyrzuconych oczek była 16. Takie coś było rzeczywiście na maturze jeden raz. I jeden raz było zadanie, gdzie rzucaliśmy monetami. Był tam czterokrotny rzut monetą i byliśmy zainteresowani prawdopodobieństwem zdarzenia, że wypadnie więcej orłów niż reszek. Czyli chodzi o to, że wypadły albo 3 orły, albo 4.
Ale zazwyczaj pojawiają się właśnie zadania, gdzie mamy losowanie z abstrakcyjnych zbiorów liczbowych, takie jak tutaj to z tabelką z 2015 roku jest też wyjątkiem. I głównie należy się raczej nastawiać na te zadania, gdzie będzie losowanie z takich abstrakcyjnych zbiorów liczb. Zachęcam do obejrzenia moich pozostałych filmików na ten temat, gdzie już rozwiązuję konkretne zadania z rachunku prawdopodobieństwa. Zapraszam także na moją stronę, gdzie można obejrzeć inne zadania typowo maturalne właśnie pod maturę z rachunku prawdopodobieństwa. Jest lista wraz z odpowiedziami. No i zapraszam do oglądania reszty moich materiałów.